Cześć, tu Grooby Sven. Teraz organizacyjnie, co ChatGPT potrzebował, żebym mu podał, co sobie zażyczył i co ja mu podałem jeszcze dodatkowo, jeżeli chodzi o różne tam informacje. A więc wiadomo, <clears throat> waga, wzrost, wiek i pytał się, jaką chce dietę, czy chce schudnąć, czy, przy, czy przybrać na wadze. Wybrałem keto, bo już kiedyś akurat no, pasowała mi, byłem na tej diecie i dosyć, dosyć fajnie się na niej czułem. I yy, no, chcę też biegać. W sumie to nie jest akurat na plus, jeżeli chodzi o keto, przynajmniej na początku, ale później no, nie ma z tym problemu i akurat chciałbym przebiec dwadzieścia jeden kilometrów, czyli już dłuższy dystans, a keto w tym, no myślę, że powinno nawet pomóc. Dla ułatwienia zrobiłem taki przykładowy trening, który pobiegłem, żeby za dużo się nie zmęczyć. Był to marszobieg, gdzie około pięćset metrów biegłem i dwieście pięćdziesiąt szedłem. I to tak na zmianę. Wyszło trzydzieści minut, trzy przecinek siedemdziesiąt pięć kilometra i średnie tempo to osiem zero siedem, czyli myślę, że nawet nie jest złe. Niestety przypadkiem trening skasowałem z zegarka. No i taką informację tutaj sobie dałem, żebym na przyszłość kiedyś przeglądając wiedział. Po treningu się zważyłem, no wiadomo, trochę mniej zawsze się waży, wyszło sto piętnaście przecinek siedem i rano było około sto szesnaście. Także mniej więcej tam się zgadza. Będę się ważył co tydzień w soboty, bo myślę, że to wystarczająco jest. Mam ułożoną dietę na dwa tygodnie, to omówimy ją po kolei każdego dnia. Treningi też mam ułożone na dwa tygodnie, plus w dni treningowe poprosiłem jeszcze o dodatkową przekąskę, bo wiadomo, wtedy więcej kalorii się zatraci, żeby po prostu uzupełnić te różnice, żeby nie była zbyt duża różnica w kaloriach. Co do sprzętu, który posiadam, no to jest waga Xiaomi, no i zegarek Polar, stary klasyka V osiemset. W zupełności wystarczy, jakieś tam buty do biegania. No i lecimy, dużo nie trzeba. No niestety y, mam tylko telefon, nie mam żadnej kamerki takiej, więc no podczas treningu będzie trochę trzęsło. Raczej będę, nie wiem, czy będę pokazywał. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Y, także trzymajcie kciuki. Lecimy jutro film z pierwszej diety, bo od jutra zaczynam. Dzisiaj jeszcze zwykły obiad, zwykła kolacja. No i mam nadzieję, że damy radę.
Oczywiście w filmikach będę mówił jak najwięcej, czyli jak się czuję, czy się najadłem, czy chodzę zmęczony. No początki będą trudne, jak to na keto, wiadomo. A później myślę, że będzie lepiej, będę o wszystkim starał się mówić. No i w miarę możliwości yy, pokazywać to, co, co sobie zrobiłem do jedzenia, a jak nie, to pokazywać po prostu to, co mam w planie, co, yy, co miałem do zrobienia i to, co jadłem. Tak samo treningi pokażę każdego dnia. Jutro zaczynamy trening, także jutro będzie yy, pierwszy filmik z treningu i z diety. Miłej niedzieli. Wszystkim dzieciakom życzę wszystkiego najlepszego. Hej.